Trójkąt bermudzki to rejon Oceanu Atlantyckiego, w którym niezwykłe zjawiska zdarzają się niezwykle często. Przez stulecia zginęło w tym obszarze wiele statków i samolotów, razem z nimi pasażerowie i członkowie załogi. Niektórym szczęściarzom jednak udało się wydostać z tej tajemniczej strefy. W dzisiejszym odcinku przedstawimy cudem ocalałego pilota, który opowie Wam, co zobaczył w Trójkącie Bermudzkim. Zaprezentujemy też kilka ciekawych faktów o tym dziwnym miejscu. To ruszamy. Brusa Gernona uważa się za jedynego pilota, któremu udało się wyjść z całostajemniczego zjawiska, które wystąpiło w Trójkącie Bermudzkim. W grudniu 1970 roku Bruce wystartował z wysp Bahama i obrał kurs w stronę Miami Beach na Florydzie. Wkrótce po nabraniu wysokości zauważył przed sobą dziwne półkoliste chmury. Z początku obłoki nie były duże, lecz gdy tylko samolot w nie wleciał, szybko się rozrosły. Nagle zrobiło się ciemno, a wokół zaczęło błyskać. Im głębiej wlatywał w chmurę, tym bardziej błyskało. Gernon przestraszył się i postanowił zawrócić. Nagle zobaczył w chmurach prześwit w kształcie tunelu. Natychmiast skierował samolot w tamtą stronę. Tunel zaczął się zamykać, lecz pilotowi udało się w niego wlecieć. Wtedy rozpętało się piekło. Tak o swoim niezwykłym doświadczeniu opowiada sam pilot. Zaraz po tym, gdy wleciałem w tunel wokół mnie, zaczęły tworzyć się dziwne linie, które wirowały w kierunku przeciwnym do wskazówek zegara. Skupiłem się na wylocie z tunelu, gdyż zacząłem obawiać się, że pomylę kierunki. Wtedy coś dziwnego zaczęło dziać się z samolotem. Przelot przez tunel wliczyłem na 3 minuty, lecz zajęło mi to tylko 20 sekund. Bruce mówił jeszcze, że na końcu tunelu niebo wcale nie było błękitne, lecz spowijała je biała wa mgła. Pilot wspomina, że on i jego pasażerowie odczuli coś podobnego do stanu nieważkości. Wszystkie instrumenty nawigacyjne przestały działać, a igła kompasu kręciła się we wszystkie strony. Mimo to Brusowi jakimś cudem udało się nawiązać kontakt z wieżą kontrolną. Poprosił ich o swoje koordynaty, lecz kontrolerzy nie widzieli go na radarach. Dopiero gdy rozwiała się mgła, zobaczyli samolot Gernona. Wszyscy byli zaskoczeni. Okazało się, że maszyna doleciała niemal do Miami Beach, choć powinna być dopiero w połowie drogi. Lot, który powinien trwać co najmniej 75 minut, zajął niewiele ponad trzy kwadranse. Bruce mówi, że to zdarzenie wyglądało jak przeskok w czasie. Twierdzi, że przeleciał 100 kilometrów w 10 sekund. Uważa się, że w pewien tajemniczy sposób udało mu się przeskoczyć w czasie, a naukowcy twierdzą, że przemieścił się w przestrzeni. Według jednej teorii przyczyną takiej anomalii mogą być ogromne formacje wirowe. Na Oceanie Atlantyckim powstają olbrzymie zawirowania, które tworzą się w strumieniu bardzo rzadkiego powietrza, rozprzestrzeniające się pionowo w górę środka wiru, jak promień światła. Takie cyklony są groźne nie tylko pod wodą, ale również w powietrzu do wysokości 12 km. Niektórzy uczeni wierzą, że podobne formacje wirowe mogą wpływać na bieg czasu, a także zmieniać ciężar statków i samolotów. Właśnie dlatego samolot czy okręt, wpadłszy w taki wir, przy szczęśliwym zbiegu okoliczności może skrócić czasoprzestrzeń i w efekcie dotrzeć do miejsca przeznaczenia w o wiele krótszym czasie. Tak właśnie stało się z Brusem Gernonem. To jednak tylko teoria i już Wy sami musicie zdecydować, czy w nią wierzyć, czy nie. A teraz podzielimy się z Wami kilkoma ciekawymi faktami o Trójkącie Bermudzkim. Trójkąt Bermudzki to umowny rejon, który wyznaczają trzy wierzchołki. Północno-wschodni kraniec stanu Floryda, wyspa Puerto Rico oraz wyspy Bermudzkie. Uważa się, że powierzchnia trójkąta w klasycznych granicach wynosi ponad milion kilometrów kwadratowych. Tym niemniej niektórzy eksperci uważają, że anomalie mogą zdarzać się na powierzchni nawet 4 milionów kilometrów kwadratowych. Zgodnie z przypuszczeniami, Trójkąt Bermudzki może być większy nawet od tak dużych krajów jak Indie czy Argentyna. Mało kto wie o tym, że słynny żeglarz, odkrywca Ameryki, Krzysztof Kolumb, był jedną z pierwszych osób, które wspomniały o dziwnych zjawiskach zachodzących w rejonie Trójkąta Bermudzkiego. Po drodze do Ameryki Kolumb płynął przez Morze Sargassowe, rejon przypominający oko olbrzymiego zawirowania wód Oceanu Atlantyckiego – w tym obszarze podróżnik obserwował dziwne zjawiska, które doprowadzały jego załogę do ataków paniki. W swoim dzienniku pisał o częstych awariach kompasu, nagle pojawiających się wybuchach ognia na powierzchni oceanu oraz o jasnym świetle idącym z dna morza. Kompasom w rejonie Trójkąta Bermudzkiego nadal zdarza się działać bardzo dziwnie, pokazują one niewiarygodne kierunki. Na Ziemi kompas zwykle wskazuje północ. W niektórych miejscach planety igła nie wskaże północy magnetycznej, lecz północ geograficzną. Błąd w takim przypadku może wynieść nawet 2500 km. Niektórzy eksperci właśnie w ten sposób wyjaśniają zwiększoną liczbę zagubionych okrętów i samolotów w tym rejonie. Kapitanowie jednostek nie wiedzą, w którą stronę się kierować. W wyniku tego schodzą z kursu, co nierzadko kończy się tragedią. Uważa się, że okręty zaczęły znikać w XVII wieku. Jak już mówiliśmy, zaginięcia te mogą być związane z potężnymi wirami, które tworzy Golfstrom. Prędkość prądów osiąga tu 2,5 metra na sekundę. W takim nurcie każdy przedmiot, a nawet cały samolot po kilku minutach zdryfuje o kilka kilometrów. Wśród jednostek pływających w 1925 roku bez śladu zniknął statek towarowy SS Kotopaxi. Okręt znaleziono w 2015 roku bez załogi na pokładzie. Prawdopodobnie jednostka kręciła się w kółko i przemieszczając się w nieustannym wirowaniu kapitan nie mógł określić swojej pozycji. Najsłynniejszym zaś przypadkiem wśród samolotów zaginionych na obszarze Trójkąta Bermudzkiego jest zniknięcie lotu 19, w który wyruszyło pięć bombowców typu Avenger. 5 grudnia 1945 roku Pięć jednostek wyleciało z bazy lotniczej w Fort Lauderdale i nigdy nie wróciło. Nigdy nie odnaleziono wraków ani ciał zaginionych. Po zniknięciu bombowców na poszukiwania wysłano patrolową łódź latającą PBM-5 Mariner, ona jednak również zaginęła. Te zaginięcia, jak i zniknięcia innych przelatujących przez Atlantyk samolotów, przypisuje się siłą trójkąta bermudzkiego. Jak już wspominaliśmy, w tym rejonie odnotowano zniknięcie około 50 statków i 20 samolotów. Niektórzy specjaliści uważają jednak, że media nie ujawniają wszystkich katastrof w rejonie trójkąta, a jeśli nawet, to tragedie często przypisują czynnikom ludzkim. Według sceptyków, te statki, które rozbiły się lub zaginęły w trójkącie bermudzkim, stały się ofiarą ludzkich błędów. Oficjalna wersja głosi, że za zaginięcia statków i samolotów Odpowiada niestabilność pola magnetycznego. Eksperci uważają, że z powodu dziwnego zachowania kompasu systemy nawigacyjne statków i samolotów zaczynają pracować nieprawidłowo, co prowadzi do awarii i katastrof. Jest jeszcze jedna teoria. Według niej zagrożenie powodują sztormy, w których tworzą się olbrzymie, dochodzące do 30 metrów fale. To one odpowiadają za zniknięcia statków i ludzi, a nawet nisko lecących samolotów. W 1872 roku słynny okręt Mary Celeste pod dowództwem kapitana Benjamin'a Briggsa, wyruszył w swój ostatni rejs z trzynaściorgiem ludzi na pokładzie. Żaglowiec płynął z Nowego Jorku do Genui, do której jednak nigdy nie dotarł. Znaleziono go dryfującego po spokojnych wodach Oceanu Atlantyckiego w pobliżu cieśniny gibraltarskiej miesiąc po wypłynięciu z portu. Wszystkie rzeczy osobiste załogi znajdowały się na swoich miejscach. Ludzi jednak nie było. Brakowało też szalupy ratunkowej, chociaż Mary Celeste nie stała na kotwicy i była w doskonałym stanie. Pasażerów i członków załogi nigdy nie odnaleziono. Uznano ich za zaginionych bez wieści, a sam okręt zaczęto uważać za klasyczny statek widmo. Istnieje kilka wersji wyjaśniających tę historię. Ogólnie przyjęta teoria zakłada, że załoga i pasażerowie z niewiadomych przyczyn Opuścili okręt dobrowolnie i później przepadli bez śladu. Zgodnie z inną wersją, bardziej egzotyczną, zaginięciu załogi winien jest właśnie trójkąt bermudzki. Na to może wskazywać fakt, że statek nie trafił na sztorm, o czym świadczy jego doskonały stan oraz rozmieszczenie rzeczy na pokładzie. Niektórzy zaś twierdzą, że załoga i pasażerowie mogli trafić do innego wymiaru, przechodząc przez portal, który znajduje się właśnie w rejonie trójkąta bermudzkiego. Możliwe, że właśnie na niego nieomal trafił Bruce Gernon, któremu jednak udało się wydostać z tunelu i skończyło się tylko na przemieszczeniu w czasoprzestrzeni. Na koniec powiemy o najdziwniejszych wersjach opisujących wydarzenia w Trójkącie Bermudzkim. Zgodnie z pierwszą z nich, znikaniu okrętów winne są istoty pozaziemskie. W 2009 roku na nocnym niebie tamtego rejonu pojawiły się tajemnicze ognie, tworzące coś na kształt wiru wodnego. Znikły one po godzinie. Niektórzy sądzą, że na tym obszarze przybysze z obcych światów porywają ludzi, statki i samoloty do badań, a potem znikają razem z nimi w kosmosie. Jeszcze inna teoria głosi, że obcy przylatują w rejon Bermudów po wodę dla swoich planet, a ich silne pole magnetyczne oddziałuje na przepływające tamtędy statki. Jeśli podobał Wam się nasz filmik, dajcie łapkę w górę. Dziękujemy za oglądanie. Do zobaczenia.